Punkcik do punkcika, jak ziarnko do ziarnka. Cześć, tu Asia z On Table. Jak widzicie, na moim stole gra Gugong, czyli premiera z wydawnictwa Games Factory. Jak ją oceniam, jakie są moje wrażenia z rozgrywek, o tym za chwilę, a teraz zapoznajcie się z zasadami i zobaczcie, jak ta gra wygląda z bliska. Plansza składa się z 7 stref. Jest to obszar podróży, Wielki Mur, Jadeity, strefa z torem intryg, Pałacem Niebiańskich Czystości, dekretów, a także obszar Wielkiego Kanału. Każdy gracz otrzymuje na rękę po 4 karty z odpowiednim symbolem pierwszego, drugiego, trzeciego, czwartego oraz piątego gracza. Z kart prezentów dostępnych w grze wybieramy te, które posiadają w prawym górnym rogu symbol wachlarza i układamy je losowo na planszy w wyznaczonych miejscach. W grze występują jeszcze karty z symbolem nieskończoności, te dokładnie tasujemy oraz układamy je z boku planszy, tak aby były dostępne dla wszystkich graczy. Każdy gracz otrzymuje swoją planszetkę, 3 znaczniki z okrętami oraz 4 karty prezentów na start. Gra rozpoczyna się z 6 aktywnymi kostkami służby oraz z 6 kostkami z puli ogólnej. W momencie, kiedy będziemy musieli zapłacić jakimiś kostkami służby, odkładamy je z boku do ogólnej puli. Wraz z każdym porankiem to stąd będziemy odzyskiwać odpowiednią liczbę kości i umieszczać je w aktywnej strefie. Każdy gracz dostępne karty prezentów będzie wymieniał z tymi z planszy, a te pozyskane odkłada w tym miejscu. Będą stanowić one jego dek na nową rundę. Wraz z realizacją akcji na Wielkim Kanale gracz może wybierać sobie poszczególne nagrody. Oznacza je, umieszczając kości z boku swojej planszetki. Tu również będzie czekać na niego podwójna kość, która dostępna jest właśnie jako bonus na Wielkim Kanale. Kiedy gracze pozyskują żetony z obszaru podróży, układają je w górnej części swojej planszetki, a w dowolnym momencie gry mogą je wymieniać i otrzymają za to odpowiednie bonusy. Na początku toru punktacji każdy gracz ustawia swój pionek w kształcie kwiatu. Będziemy przesuwać go, zdobywając punkty zwycięstwa. W zależności od liczby grających, każdy z graczy ustawia również swojego wysłannika. Będziemy przemieszczać go w górę tak, aby znalazł się w strefie pałacu.
Gracz, który wejdzie tutaj jako pierwszy, zdobędzie 7 punktów, drugi 5 i odpowiednio kolejni. Plansza jest dwustronna, co oznaczone jest w tym miejscu. Druga strona, czyli wariant na 4 i 5 graczy, posiada więcej miejsc na służbę oraz więcej miejsc na punktowanie. W strefie intryg pojawiają się również znaczniki graczy w odpowiednich kolorach. W obszarze jadeitów układamy po 2 jadeity na dachach budynków, a także na placu pozostałe żetony. W strefie podróży natomiast, poza kartą prezentów, która pojawi się zawsze na środku, na każdym wolnym polu układamy żetony dające nam bonusy. Pozostałe ustawiamy z boku i będziemy dobierać je w momencie, kiedy zwolnią się nam pola w trakcie przemieszczania się tutaj pionkami. W górnej części czarnym znacznikiem oznaczać będziemy aktualną rundę. Z boku widzimy ilość dobieranych kostek służby. Ponad torem rund znajduje się miejsce na kości przeznaczenia. Z początkiem każdego dnia rzucamy nimi i ustawiamy je w tych miejscach. Wskazują one wartości kart, które będziemy zbierać w trakcie gry, a które zapunktują na koniec każdego dnia. W obszarze dekretów pojawią się po 2 dekrety z każdego poziomu. Oznaczone są one na rewersach ilością kropek. Z każdego poziomu będziemy losować po 2 żetony z dekretami. Każdy gracz na starcie otrzymuje 3 żetony statków, które pojawiać się będą w strefie Wielkiego Kanału. Różni się on w opcji od 1 do 3 graczy i inaczej wygląda na 4 do 5. Jednak zasada działania jest taka sama. Żeton ze statkiem ustawiamy na wolnym miejscu od lewej strony. Z każdym końcem dnia statki będą przemieszczać się. Możemy je również przesuwać, korzystając z naszych akcji. Nowe okręty tego samego lub innego gracza pojawiają się zawsze od lewej strony, a przemieszczając się mogą pomijać statki znajdujące się na polu po prawej stronie. Aby wziąć dostępny z boku bonus, musimy posiadać 3 służących na okręcie. A kiedy zdecydujemy się skorzystać z wariantu, zabieramy żeton wraz z kostkami służby. Gra oparta jest na zagrywaniu kart prezentów. U góry karty widoczne są wartości kart, istotne podczas wymieniania kart prezentów z tymi na planszy. Natomiast u dołu karty widoczne są akcje bądź ich brak. Gra składa się z 3 faz. Jest to faza poranka, w której przygotowujemy rozgrywkę, faza dnia, w której odbywają się akcje, a także faza nocy, w której podliczamy częściowo punkty. W fazie poranka wyznaczamy pierwszego gracza. W trakcie gry będzie to gracz, który zdobędzie medal widoczny w strefie intryg, czyli gracz, który jako pierwszy rozegra tu akcję.
W fazie poranka będziemy uzupełniać także ze stosów widocznych z boku wolne miejsca w obszarze podróży. Rzucamy od nowa kośćmi przeznaczenia i ustawiamy wartości, którymi będziemy kierować się na kolejny dzień. Gracz lub gracze, którego służba będzie znajdować się przy dekretach z symbolem poranka, czyli z poziomu pierwszego, realizują bonusy widoczne na tych żetonach. I w zależności od rundy gracze dobierają odpowiednią ilość kości służby. W fazie dnia gracze będą wykonywali różne akcje, między innymi te widoczne na kartach prezentów. Jak wygląda wymiana prezentów w grze Gugong? Każdy gracz z dostępnych na swojej ręce kart wybiera tę, którą chce wymienić na inną kartę znajdującą się w strefie na planszy. Jeśli posiada kartę o wyższym symbolu, zamienia karty, a pobrana trafia na jego stos kart odrzuconych i będzie dostępna na jego ręce w następnej rundzie. Gdyby jednak nie posiadał karty, która przebije wartość tej, którą chce zamienić, posiada albo tę samą wartość, albo niższą, również może ją zamienić, ale wówczas musi dodatkowo opłacić koszt takiej zamiany. Ma możliwość odrzucenia jednej karty ze swojej ręki. Może też taką akcję opłacić dwoma kośćmi służby pobranymi z aktywnych służących ze swojej planszetki, bądź rezygnuje z dalszych akcji. Każdy gracz po wymianie prezentu w pierwszej kolejności może zrealizować akcję z karty, jeśli taka jest dostępna, zaś druga akcja tyczy się obszaru, w którym gracz wymienił się podarunkami. A zatem w tym przypadku gracz będzie mógł pozyskać jadeity. Istnieje tu szereg możliwości budowania kombosów, jak choćby poprzez pozyskanie żetonów ze strefy podróży, dzięki którym gracze niejednokrotnie mogą naginać podstawowe zasady gry. Kiedy z ręki każdego gracza znikną wszystkie 4 karty, kończy się faza dnia i przechodzimy do fazy nocy. W pierwszej kolejności sprawdzamy, ile każdy gracz posiada pasujących do wartości z kości kart. Jeśli mamy sytuację, że na dwóch kościach występują te same wartości, to każda karta o tej wartości daje nam dwie kostki służących. Natomiast za kartę, która odpowiada wartości jednej kości, pozyskujemy jedną kostkę służącego do swojej aktywnej strefy. Ponadto gracz, który ma największą liczbę pasujących kart, zdobywa 3 punkty zwycięstwa i oznacza na torze punktacji je swoim znacznikiem, a także przesuwa swojego wysłannika o jeden poziom na obszarze pałacu. Następnie przemieszczają się wszystkie statki w Wielkim Kanale I rozpoczynamy kolejny dzień, czyli następną rundę. Obszar Wielkiego Muru jest ściśle powiązany ze strefą intryg. Realizując akcję na Wielkim Murze, gracze ustawiają kostki i w zależności od liczby grających, po umieszczeniu ich w odpowiedniej ilości, budowa kończy się. W przypadku rozgrywki jedno- lub dwuosobowej w tym momencie mur zostaje zakończony. Gracz, którego kostek jest tu najwięcej, zabiera je z powrotem i otrzymuje bonus w postaci 3 punktów zwycięstwa, a także przesunięcia swojego wysłannika w strefie pałacu. Gracz, którego kostek było na murze mniej, pozostawia je i może kontynuować budowę w następnych akcjach. Następnie każdy gracz, który uczestniczył w budowie muru, w zależności od tego, jaki poziom na torze intryg posiada, może skorzystać z dostępnych bonusów. Dostępne bonusy rozpatrywać będzie pierwszy gracz na torze intryg. Może na przykład obniżyć się o jeden poziom i pozyskać sobie jedną kostkę aktywnej służby. Bądź wybrać jakikolwiek inny bonus w zależności od poziomu na torze intryg. Możliwości zdobywania punktów w tej grze jest naprawdę wiele, a każda strefa daje nam inne opcje. Przyznacie, że zasad do zapamiętania jest całkiem sporo, bo i mamy całkiem sporo mechanik, które zebrane są tutaj w zgrabnie działającą całość. Będziemy tutaj budować sobie, kolekcjonować pewne zestawy. Jest tu fajnie rozwiązany deck building, który mi się podoba. Skoro karty na ręce, to musimy nimi zarządzać, więc również ta mechanika. I będziemy wysyłać naszych robotników, no w tym przypadku nazwane są te kosteczki służbą, na planszę. Sama plansza podzielona jest na 7 stref. Każdy z tych obszarów oczywiście daje nam punkty zwycięstwa. No to akurat żadna nowość w Eurogrze. Wygrywa gracz, który ma ich najwięcej, ale w każdej z tych stref punkty zwycięstwa będziemy zdobywać w nieco inny sposób i będziemy mogli również zadziałać na naszych przeciwników, a więc interakcja też tutaj wystąpi i jest jej całkiem sporo, jak na eurogrę. Oczywiście nie jest ona bezpośrednia, a pośrednia, ale ja, osoba, która szuka interakcji zawsze w grach, cieszę się, że ona tutaj jest. Jeśli chodzi o służbę, czyli naszych pracowników, to te kolorowe kosteczki stanowią naszą walutę w tej grze. Mnie notorycznie ich brakowało, więc musimy nimi mądrze zarządzać, musimy odpowiednio zaplanować. Na pewno nie jest to gra, w której możemy przyjąć założenie, ok, gdziekolwiek pójdę, zdobędę punkty zwycięstwa. Ok, tak jest, bo w każdej strefie punktujemy, ale bez planu, bez jakiegoś taktycznego myślenia, no to nie uda nam się wygrać.
W zależności od tego, kto w jaki sposób będzie grał, jaką sobie strategię obierze, mogą być takie rozgrywki, że gracze będą się skupiać na dwóch, trzech strefach na planszy i nie korzystać z innych. Tak? Będą na przykład jadeity w przypadku moich rozgrywek były raczej, nie graliśmy raczej na jadeity. Jeśli ktoś próbował z nas, ja sama też próbowałam sprawdzić, jak się sprawdzi ten rodzaj strategii, jakoś tak nie do końca wyszedł. Ktoś inny sobie poszedł w żeglugę, więc mocno obstawiał właśnie tam kanał, chodził sobie na dekrety, żeby zdublować punktację. Ja próbowałam też strategii budowania muru połączonego z torem intryg. Myślę, że relatywnie często chodzi się podróżować i zbierać tam żetony, które różne bonusy nam przydatne dają w trakcie rozgrywki. Obowiązkowo każdy musi poruszać się po pałacu, no bo jeśli nie dojdziemy do pałacu, nie wejdziemy do środka, to jakby nie liczą nam się żadne punkty, więc to jest istotne, ale tak naprawdę w trakcie gry wcale nie musimy jakby tej strefy wykorzystywać albo pójść tam zrobić akcję raz, dwa, a resztę zrobić przy okazji, więc to nie jest taki wymóg, który nas zmusza zawsze zrobić w tej środkowej strefie planszy akcję, aczkolwiek trzeba o tym pamiętać. I powiem szczerze, to też jest fajne, że jest taki przymus, bo on w pewien sposób jakby generuje nam tę mechanikę. Każdy z graczy na początek dostaje 4 karty i to w zależności od tego, którym jestem po kolei graczem, to mam taki, a nie inny zestaw kart. To też mi się podoba. Na planszy też leżą inne karty, potem to wszystko się miesza, bo bardzo fajnie jest tutaj wprowadzony deck building, ponieważ my wymieniamy się nie z graczami, te karty nie krążą z ręki do ręki, tylko zamieniamy sobie karty z tymi leżącymi na planszy i to jest naprawdę bardzo ciekawe rozwiązanie. Istotne jest bowiem, co to za karta, jaką ma wartość, jakie daje akcje, czy w ogóle ma akcję na sobie, gdzie leży, w jakiej strefie, gdzie my ją położymy. Jeśli ją weźmiemy na swoją rękę, do swoich kart odrzuconych, to wiemy, że w następnej kolejce będzie na naszej ręce. Naprawdę fajnie to działa, to jest sprytnie wymyślone. Dla mnie bardzo fajne jest to, że plansza tutaj, bardzo ładna zresztą, ale o tym za chwileczkę, nie jest tylko miejscem, gdzie składamy kolejne stosy żetonów, gdzie układamy znaczniki, karty i tak naprawdę no niczego więcej nie służy i ewentualnie wstawiamy tam pionki. Owszem, to też <laughs> robimy, natomiast tam się więcej dzieje. My na tej planszy tak naprawdę gramy. Ona jest najbardziej istotna. Każdy z graczy ma też swoje planszetki, ale Koncentrujemy się głównie na tym, co dzieje się na planszy. Są dwie strefy, gdzie przemieszczamy się, poruszamy się, czyli kanał, gdzie nasze statki pływają, ma znaczenie, gdzie w danej chwili są, bo takie ewentualne nagrody na nas czekają. Poruszamy się również po tej części, gdzie podróżujemy pomiędzy miastami. I o ile tutaj brak mi troszkę większej złożoności, ja bym tam oczekiwała czegoś więcej niż takie proste zbieranie żetonów, bo tak naprawdę no, wchodzimy tam tym pięknym znacznikiem z konikiem i przesuwamy się z miasta do miasta, z pola na pole, zbieramy kolejne żetony, które dają nam jakieś tam bonusy. I jeszcze słowo o tym, co mi przeszkadzało. Mianowicie na początek byłam pewna, że to jest kwestia nauczenia się, tak, zapoznania się z grą, okej, zawsze na to potrzeba więcej lub mniej czasu. Natomiast za którąś kolejną rozgrywką, kiedy sięgałam po raz kolejny i następny i jeszcze jeden do instrukcji i szukałam, co znaczy ta ikona na tym żetonie albo na tej karcie, jak to te karty się zamienia, o co to chodzi, gdzie jaki znacznik na co, to już było to lekko denerwujące. Brak mi tutaj karty pomocy, nawet jednej, która byłaby dla wszystkich graczy gdzieś tam na środku dostępna, żeby nie musieć za każdym razem wertować instrukcji, a tych stron trochę jest, która wyjaśnia ikonografię. Nie są te ikony dla mnie aż tak bardzo czytelne. Nauczymy się część z nich, natomiast są takie, które są do siebie podobne, tam gdzie chodzi o zamianę kart, kiedy możemy sobie z planszy jakieś zamienić albo z tych odrzuconych, albo z ręki, to trzeba za każdym razem się upewnić, doczytać. I to po pierwsze powoduje właśnie jakiś rodzaj downtime'u, bo jednak sięgamy po instrukcję, troszkę zabiera nam to czasu, ktoś inny czeka, no niepotrzebne to jest zupełnie, może to niestety popsuć rozgrywkę. No i trochę zdradza nasze plany, bo w końcu tutaj gdzieś tam mamy sobie jakąś taktykę i strategię zaplanowaną, ale niekoniecznie się musimy tym dzielić z współgraczami, więc już mogą się zorientować, gdzie idziemy, trochę nam przeszkadzać. Brakuje właśnie jednego prostego komponentu, karty wyjaśniającej jasno, czytelnie w dwóch zdaniach każdą z tych ikon, zebrane to wszystko na jednej stronie i już, a nie za każdym razem sięganie do instrukcji. To było trochę irytujące i to tak naprawdę przeszkadzało mi najbardziej w tej grze. Kiedy omawiam dla Was zasady, staram się pokazać też grę z bliska, więc mieliście okazję zobaczyć, jak gugong wygląda w środku. Zresztą już na okładce myślę, że zachęca i mocno pokazuje tutaj te Chiny. I okej, tu klimatu nie ma, nie będziemy go szukać, ale wierzcie mi, że patrząc na oprawę graficzną tej gry, która jest według mnie bardzo ładna, naprawdę duża, bardzo ładnie zilustrowana plansza, bardzo ładne ilustracje na kartach, patrząc na to wszystko i jeśli się pokusicie na przykład o puszczenie klimatycznej chińskiej muzyczki w tle, To można powiedzieć, że jesteście w stanie sobie stworzyć bardzo przyjemną, fajną atmosferę do grania. Nie klimat, ale można się, powiedzmy, trochę poczuć, jakbyśmy rzeczywiście w tych Chinach byli. Tylko ładnie ubrane, widać to w każdym elemencie. Mnie się to naprawdę podoba. Jakościowo gra również bez zastrzeżeń, znaczniki bardzo ładnie powycinane, szczególnie właśnie te koniki. Podsumowując więc, Gugong to gra, która ma relatywnie proste zasady i może jest ich dużo, to nie są one trudne. Jest tu całkiem sporo móżdżenia, jest dużo decyzji do podjęcia, nie są one wcale takie oczywiste. Gra strategiczna, gra dynamiczna, gra, która zaangażuje nasze szare komórki. Do tego bardzo ładnie zilustrowana, jakościowo wydana bez zastrzeżeń. Po stronie minusów, jeśli chodzi o mnie, mnie przeszkadzała ta ikonografia. Może nie w każdym aspekcie jest nieczytelna, ale no, brakowało mi po prostu karty pomocy, która to wyjaśnia i już. I oczekiwałabym czegoś więcej, jeśli chodzi o kwestię szczególnie tego podróżowania po miastach. To trochę za proste dla mnie, więc szkoda, że tam nie ma większej złożoności. Jeśli chodzi o ocenę, Gugong dostaje ode mnie 8. Zastanawiałam się nad oceną tak naprawdę zupełnie uczciwie i szczerze, to jest takie mocne 7,5, ale ponieważ nie daję połówek, a ta gra jest w mojej ocenie lepsza niż niedawno recenzowane Forum Trajanum od tego samego wydawcy zresztą, to siłą rzeczy musi być ósemka. Bardzo dobra gra, w którą chętnie zagram i która, no cóż, zostaje w mojej kolekcji. Ode mnie to wszystko na dzisiaj o Gugongu. Dzięki za Waszą uwagę. Zapraszam Was na pewno w niedzielę na Board Newsy i oglądajcie, bo co jakiś czas pojawiają się nowe materiały, nowe recenzje, a już niebawem coś zupełnie nowego. Do zobaczenia. Cześć. Punkcik do punkcika. Ja dalej układam, tak, to jest wciąż to samo. Punkt do punktu. No, w eurograch <laughs> zasadniczo zbiera się punkty zwycięstwa. Tak samo za każdym razem, a jednak inaczej.